Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jak widać, dzisiaj jestem w makijażu minimalnym. Chciałam Wam pokazać właśnie dziewczynom, które mają do mnie jakieś pretensje, że jestem za ładnie ubrana, za bardzo odpicowana w mojej pracy, że ja też w pracy wyglądam normalnie, ale schludnie. Także mam dwie takie trykotowe sukieneczki, które bardzo, bardzo lubię. Są tutaj bardzo fajne na te upalne dni. Także noszę te sukieneczki. Są ze stuprocentowej bawełny, więc i przyjemne dla ciała i, i, i szybciutko można je też wyprać. Do tego mam zawsze założony fartuszek, gdyż w fartuszku mam kieszenie, a w kieszeniach mam zawsze niosę sól, pieprz, telefon, jakąś chusteczkę. Także przydają się, tym bardziej, że ja tutaj biegam po schodach, to te kieszenie bardzo mi się przydają, bo są jakby taką moją torebką. I teraz tak. Także tutaj Wam pokażę właśnie ujęcie, jak jestem ubrana w pracy i sami ocencie, czy, czy, czy prawidłowo, czy nie. Same ocencie. I o, włosy mam zawsze spięte, przeważnie kucyk albo koczek, taki kucyk jak teraz, albo koczek, troszkę, tak jak mówię, brwi i delikatną szmineczkę, taką natłuszczającą, gdyż muszę mieć, bo ja mam bardzo, bardzo suchą skórę na wargach i ja po prostu muszę, muszę mieć pomadkę. Także niestety, czy chcę, czy nie chcę, czuję się dużo bardziej komfortowo, gdy jestem troszeczkę szmineczką pomalowana i tak wyglądam. Myślę, że tak jak większość chyba z Was. Więc tak jestem ubrana w pracy. Ubranie, fartuszek, sukieneczka, nic więcej. Włosy spięte w kucyk. Dzisiaj jeszcze ro- robiłam takie ostatnie zakupy w Rossmannie, ponieważ ja już się pakuję i, i niedługo wyjeżdżam. Wczoraj i przedwczoraj przez parę godzin sprzątałam tutaj we wszystkich szafeczkach, przygotowywałam mieszkanie dla nowej zmienniczki. Ciekawa jestem, czy zgadniecie, kto przyjedzie. I co kupiłam sobie w Rossmannie? Kupiłam sobie taki Takie serum. Kupiłam sobie takie, se-, takie serum. Ojejku. Więc kupiłam sobie takie serum z Golden Age, Rose Oil Serum. Coś takiego. Wygląda w środku tak. Dlaczego go kupiłam? Kupiłam go dlatego, że mam jeszcze z Polski L'Oreala ta, taki olejek. Tu pisze, że olejkowy rytuał NutriGold, olejek do twarzy. Po prostu jest super, jest super ten olejek i właśnie pobiegłam szukać tutaj takiego olejku, ale tak Wam powiem, że tak wymiecione jest, tak jest pusto w tych sklepach, tak dużo półek jest pustych, że nie wiem, co się dzieje. Naprawdę i w Rossmannie były puste półki i, i w Rewe na przykład jak kupuję, też widzę, że są puste półki, więc tego olejku nie kupiłam, to jest trzydzieści mililitrów. Kupiłam taki, właśnie ten różowy, też plus pięćdziesiąt pięć, dla cery plus pięćdziesiąt pięć. Zobaczę. Też patrzyłam, ma piękny zapach i też jest taki fajny, oleisty. Także zobaczę, czy się sprawdzi tak jak ten. Co jeszcze sobie kupiłam w Rossmannie? Witaminki. Niedużo dzisiaj kupowałam, bo mm, też muszę się jakoś spakować, więc kupiłam sobie z tego Double Heart. Ja wiem, że to jest u nas też w Superfarmie. Kupiłam sobie witaminkę D trzy plus K dwa, taką i D trzy plus K dwa i kupiłam sobie cynk. Cynk z witaminką C. Takie coś. A i jeszcze ten serum, serum kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dwadzieścia euro. W Rossmannie jeszcze szukałam też mojego szamponu i konditioner, czyli odżywki do włosów, która powoduje, że te włosy nie przetłuszczają się, a są takie fajne, puszyste. Bardzo fajna, kończy mi się, już jest pusta, ale oczywiście zapomnij. Jak raz Wam pokazywałam, że była dostawa, że udało mi się kupić, to od tamtej pory niestety John Frieda jest przeczesany. Jest, są, jest parę tamtych szamponików i odżywek, ale z tej serii Volume Lift niestety ani szamponu, ani odżywki. Dobrze, że wtedy kupiłam sobie troszkę więcej. Więc to bardzo, bardzo polecam. Jak dorwiecie, kupcie sobie. I co jeszcze polecam? Bardzo polecam ten um, róż Rola, L'Oreala. Jest tak śliczny ten kolor, tak ładnie ożywia policzki, jak troszeczkę tak pędzelkiem sobie go rozsmarujecie. Bardzo, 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 bardzo fajny jest. Nie wiem, jaki ma numer, czy jeszcze się da odczytać. A, on jest taki już po prostu, taka końcóweczka jest, taka resztka jest, także nie da się za bardzo odczytać, jaki to jest numer, ale taki różowy. Jest prze, prześliczny. No widzicie, dzisiaj bez makijażu, ponieważ naprawdę mam jeszcze dużo, dużo pracy. I prasowanie, jeszcze pranie, jeszcze, jeszcze chcę tam część lodówki posprzątać, więc dużo, dużo pracy, więc paznokcie niepomalowane. Jakby ktoś się czepiał. <laughs> Tak jak widać, makijaż prawie zerowy. A, i co jeszcze kupiłam? Jeszcze poleciałam do apteki i kupiłam sobie e, Vichy, ponieważ była dosyć dobra cena. Za dwa takie kremy, są dwa kremy Vichy Neovadiol, zapłaciłam czterdzieści dwa euro, czyli jeden krem dwadzieścia jeden euro. To Vichy Neovadiol. Mm, bardzo, bardzo fajny. Ten krem używam i bardzo go polecam. Jest naprawdę super i pod makijaż, i po prostu pod, pod jeżeli używacie oczywiście podkładu mojego Estée Laudera lub Lancoma. Ja staram się używać, dlatego że mam jednak przebarwienia na twarzy i jeżeli troszeczkę tego Lancoma, bo nawet na krem, najpierw krem, potem od razu ten Lancome, to się robi taki kremek B B, nie jest tego, tego podkładu za dużo i, i bardzo fajnie się rozprowadza i ta buzia wygląda troszeczkę inaczej. Potem oczywiście ten róż i jest wszystko super. Te kremy polecam. Cena jest bardzo dobra, bo w Polsce chciałam kupić, jak nie było promocji w Superfarmie, to kosztował sto sześćdziesiąt złotych, czyli bardzo, bardzo drogo. Także tyle. Także te perfumiki używam na co dzień i po prostu jak nie mam żadnych perfum na sobie, to się źle czuję. One nie są drogie, jedno psiknięcie, dwa i naprawdę mam je już też kilka miesięcy. I jeszcze co chciałam polecić. Bardzo, bardzo polecam Wam taką szczotkę. Taka szczotka to jest szczotka J L D. Bardzo, bardzo Wam polecam. Zaraz Także tą szczotkę kupiłam w T K Maxie, kosztowała około czterech euro. Tak nie pamiętam dokładnie, ale naprawdę nie była droga. Jest świetna, pięknie rozczesuje włosy, a zwłaszcza jak włosy są mokre i chcemy je po umyciu rozczesać. Jest mięciuteńka taka, nie szarpie, nie wyrywa włosów. J L D, ale też widziałam z tej firmy Babyliss. Na pewno ta firma też jest firmą godną polecenia. Także szczoteczkę bardzo serdecznie polecam. I jeszcze co do moich, co do moich włosów, więc staram się jednak tutaj w pracy nie mieć tłustych włosów. Tak włosy myję dwa razy, trzy razy w tygodniu, w zależności od tego, kiedy potrzebuję, żeby były umyte. Także włoski są zawsze świeże. No dzisiaj tak jak wyglądam, będę jutro pójdą, jutro pójdą się myć. I także, także tak jak dziewczyny mówią, no musimy dbać o siebie. To nie znaczy, że musimy mieć zawsze pomalowane paznokcie, ale na przykład rano, jak wiem, że mam bardzo dużo pracy, to tak jak mówię, brwi, usta, bo muszę mieć usta zrobione, włosy spięte, kucyk albo koczek i szybciutko wszystko porobię i tak do obiadu mam dużo pracy. Potem mam przerwę, to czy się pomaluję, bo gdzieś jadę, czy potem wychodzę z seniorem, czy, czy nie wychodzę, pijemy kawę, ale przeważnie jak wychodzę nawet sama po południu, to się bardziej maluję, przebieram się, yy, także już wyglądam troszeczkę bardziej zadbana, a rano no po prostu czyściutka i, i tyle. Zawsze mam na sobie perfumy, noszę na sobie perfumy, są to te takie tańsze, jak wiecie, wiecie, które, zaraz Wam pokażę, które mam. I dzisiaj jeszcze chciałam Wam bardzo, bardzo podziękować, bo mam siedemset subskrypcji, tak szybciutko jakoś, także bardzo, bardzo się cieszę. I tak mm, dziewczyny polecają mi to Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. No, tych pytań na razie jest bardzo, bardzo mało i tak sobie pomyślałam, że zrobię może, jak będę miała tysiąc sub-, subskrypcji, to jak będę miała te tysiąc subskrypcji, tak jak widzę inni, em, na YouTubie mówią, że proszą o te subskrypcje, proszą o łapkę w, gór, w górę. No ja zawsze uważam, jeżeli ktoś chce, to tak, a jeżeli nie, no to trudno. I także tak postanowiłam sobie, że może jak będę miała te tysiąc subskrypcji, to opowiem coś bardziej prywatnego o sobie. E, bo wiecie, że mam syna i córkę, to już wiecie, mm, ale czy mam męża? Czy go nie mam? A może mam narzeczonego?
To moje życie takie prywatne jest takie troszeczkę, no, ale tak jak to jeszcze troszeczkę muszę się przygotować do takich pytań. Ciekawa jestem, jak myślicie, czy mam tego męża, czy nie mam męża. Ja już tam kiedyś pisałam, zwierzyłam się przed jedną z Was, ponieważ uważałam, że muszę być szczera z Wami. Powiedziałam, jaka jest moja sytuacja rodzinna, ale jest bardzo dużo nowych osób, więc jeżeli... <laughs> No, no nie wiem, może się odważę. Także dzisiaj macham przed Wami niepomalowanymi, niepomalowanymi pazurkami, ale są zadbane, czyściutkie, wypiłowane, także też są bardzo ładne, a jutro zostaną pomalowane. A teraz, kochani, żegnam Was, bo jak widzicie, pranie, prasowanie i jeszcze muszę dokończyć lodówkę, także pracy, pracy dużo. Przebieram się w moją inną sukieneczkę, sukieneczkę do pracy i wyciągam powoli już walizkę. Także następny vlog, następne spotkanie będzie już chyba nie z mojej pracy, tak sądzę. Zobaczymy. No i jak sądzicie, kto przyjedzie tutaj na... Kto mnie zmieni? Jaka zmienniczka? No i czy mam tego męża, czy nie mam? I czy podoba Wam się to serum? I czy takie serum też używacie? Także czekam na Wasze komentarze, bo je uwielbiam. I na razie żegnam Was niepomalowana, bez makijażu. Także chyba dla dziewczyn, które nie mogą na mnie patrzeć, jak jestem pomalowana, to chyba dzisiaj mają frajdę. Prawda? <laughs> Ale sukienkę przebrałam do filmu. Do, do filmu. <laughs> Pa! Do następnego razu.